Powiem ci brutalną prawdę o kobietach, za którą feministki cię zjedzą, a TikTok da ci bana. Bycie miłym i kulturalnym dżentelmenem to dosłownie najgorsza rzecz, jaką możesz zrobić w relacji z kobietą. Gdy będziesz podlizywał się kobietom i będziesz dla nich jak najbardziej miły i uczynny, to zostaniesz sfriendzonowany jak zwykła Nawet jeżeli dziewczyna zlituje się nad tobą i wejdzie z tobą w związek, to i tak na 99% cię zdradzi z jakimś gościem, który jest po prostu silniejszy i bardziej męski od ciebie. Może nawet i brzydszy. Kobiety nie pragną beta simpów, którzy zrobią wszystko, co ona powie. One pragną kogoś lepszego, kto je zdominuje i pokaże im, co to prawdziwa męskość. Nie wierzysz mi? To idź do biblioteki i znajdź pierwszy lepszy erotyk dla kobiet. I spróbuj mi znaleźć chociaż jedną książkę z tego typu, w której pokazany jest miły, kochany gentleman, który usługuje grzecznie swojej kobiecie. Nie ma takiej możliwości. Nawet jeżeli się z tym nie zgadzasz, to musisz przyznać, że coś jest na rzeczy. Jednak nie mogę tutaj o wszystkim ci powiedzieć. Jeżeli ten temat ci ciekawi, to idź i obczaj inne moje filmiki na ten temat na moim kanale lub dołącz do mojej darmowej społeczności, gdzie często rozmawiamy na tematy takie jak ten. Serio stary, obczaj sobie te filmiki, zanim któraś kobieta złamie ci serce, którego nigdy już nie będziesz w stanie zlepić z powrotem.